Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o 12:15 w Radiu Elka.
Kamil Bachorz, witam i zapraszam na kolejny program samorządowy Jarocin. Dzisiaj moim Państwa gościem jest pan Adam Pawlicki, burmistrz Jarocina. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, zacznijmy od jarocińskiego programu budowy dróg lokalnych. Co w tym programie będzie realizowane?
Będą realizowane te drogi, które możemy w jakiś sposób przyspieszyć i które nie wymagają tak radykalnych inwestycji, jak cała przebudowa infrastruktury podziemnej. Dlatego ważnym zadaniem w tegorocznych planach inwestycyjnych gminy będzie właśnie realizacja tego programu, który da blisko 5,5 kilometra przebudowanych dróg. Będzie to 20 odcinków dróg. To też takie końcówki gdzieś dróg, które kiedyś były niedokończone i teraz jest okazja je zakończyć w całym tym projekcie. I na ten program, na który za chwilę już ekipy budowlane wejdą, najlepszy okres to właśnie letni, kiedy są ferie, kiedy jest mniejszy ruch i też pogoda, atmosfera pasuje, żeby te drogi robić. I na przebudowę tych dróg składają się następujące drogi. To jest ulica Brdowa, Kurpiowska, Odrzańska w Jarocinie, ulica Radosna, Jarząbinowa, Pogodna w Witaszycach i kolejne ulice to Wilkowyi, takie króciutkie odcinki na osiedlu przy ulicy Brandowskiego, to jest Brzozowa, Sosnowa, Klonowa, Bukowa i Polna, przepraszam, w Golinie. W Golinie Brzozowa, Sosnowa, Klonowa, Bukowa, Polna. Następnie Wilkowyi, ulica Przybrandowskiego, tak jak wspomniałem, Bukowa, Grabowa, Klonowa, Świerkowa, Jesionowa, Sosnowa, Wilkowyi, czyli te króciutkie odcinki przy ulicy Brandowskiego. Także to osiedle by było już też zakończone Wilkowyi przy Brandowskiego. I tutaj Maratońska, Sportowa, Olimpijska, Cielczy, czyli te drogi przy stadionie Cielczy. Następnie Leśna w Siedleminie, droga do szkoły w Mieszkowie, o którą tutaj wnioskowała pani radna Karolina Wielińska-Kuś, oraz droga w kierunku przejazdu kolejowego w Radlinie. W kolejnych latach gmina będzie też inwestowała w następne drogi lokalne i osiedlowe właśnie w ramach jarocińskiego programu dróg. Za chwilę też przygotowujemy przetarg już na wykonanie tych dróg na następny rok. I w następnym roku zaplanujemy zainwestować 14 milionów złotych. To oczywiście nie wszystkie inwestycje drogowe, które zaplanowaliśmy do realizacji w tym roku przez samorząd gminy, bo łączny gminny budżet na przebudowę dróg w roku 2021 to 43 miliony złotych.
Panie burmistrzu, zmieńmy temat, przejdźmy do przetargu, który gmina przeprowadziła. Na sprzedaż tych 42 hektarów jest wyrok sądu. Jaki ten wyrok jest?
Jest ostateczny, już prawomocny wyrok sądu w sprawie 402 hektarów gruntów. Jak pamiętamy, kilkukrotnie już opozycja wywoływała ten temat i też po raz kolejny, wtóry i przed wyrokiem sądu, szkoda, że to kosztuje gminę sporo pieniędzy, opozycja kolejny raz nie miała racji i nie tylko sąd, ale sądu nie wprowadziła w błąd, ale próbowała wprowadzić organy ścigania, które niestety uległy. To mnie dziwi, bo wielokrotnie te same osoby wprowadzają organy ścigania w błąd i nic z tego nie ma, oprócz mnóstwa pracy tychże organów, jak zarówno też naszych urzędników. A opozycja się śmieje, bo jest bezkarna i ma niezły ubaw, wykorzystując organy ścigania do swojej brudnej walki politycznej. Także wszystkie czynności związane z postępowaniem przetargowym na sprzedaż 402 hektarów w Jarocinie zostały przeprowadzone zgodnie z obowiązującej w tej kwestii przepisami prawa. Tak orzekł Sąd Apelacyjny w Łodzi, tym samym podtrzymując wcześniej zapadłe orzeczenie Sądu Okręgowego w Kaliszu. Jest to wyrok już ostateczny, prawomocny, nie ma możliwości odwołania. Donosy opozycji o rzekomych nieprawidłowościach po raz kolejny, bo to już nie pierwszy raz, okazały się fałszywe. Niestety poczyniły też one z tego powodu straty finansowe, które sięgną pewnie ponad 300 tysięcy złotych.
To tą informacją, panie burmistrzu, zakończmy dzisiejszy program. I państwa gościem był pan Adam Pawlicki, burmistrz Jarocina. Dziękuję.
Dziękuję panu, dziękuję państwu, życzę miłego weekendu i rozpoczynających się wakacji.
Kamil Bachorza także dziękuję i zapraszam na kolejny program już w przyszłym tygodniu.
Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o 12:15 w Radiu Elka.